Kim tak naprawdę jest dla ciebie Brzydula? Osoba brzydka? Kto to jest Brzydula?
Brzydula to jest najważniejsza postać mojego życia, e, którą uwielbiam. E, tytuł jest przewrotny. E, określa to, w jaki sposób ta postać jest postrzegana przez wiele osób e, i od razu wzbudza naszą niezgodę, <laughs> przynajmniej moją. E, no i właśnie o to chodzi, żeby nie oceniać po pozorach.
Czy ten serial w życiu prywatnym w jakiś sposób wychodzi też w codziennych sytuacjach? Gdzieś na ulicy ludzie cię spotykają, nawiązują do serialu?
Czy serial wychodzi w życiu prywatnym?
Tak. Czy spotykają ciebie na ulicy i na przykład chcą powspominać odcinki, które widzieli, albo pytają się o losy Brzyduli, albo chcą wpływać wręcz na te losy?
Tak, zdarzają się takie sytuacje. Jeżeli ktoś zagada do mnie na ulicy i pyta się, jaki będzie finał, to mówię, że nie mogę powiedzieć. <laughs> Głównie ludzie chcą wiedzieć, czy Ula będzie z Markiem szczęśliwa. I na to też nie mogę odpowiedzieć. <laughs> Ale tak, spotykam się z dosyć dużym zainteresowaniem. Jeżeli chodzi o, o fabułę tego serialu, tak, bardzo.
Mam wrażenie, że w tym serialu, tak samo jak w życiu prywatnym, często chodzi o to, żeby gonić tego króliczka, a nie go posiadać. Jak ty podchodzisz do tej całej historii?
Do historii Uli i Marka? No podchodzę do tego tak, że jest to dość życiowa historia, że ludzie, którzy są sobie przeznaczeni, ale z pewnych powodów, jakichś takich różnic, wydawałoby się nie do pogodzenia, nie mogą być razem, ranią się nawzajem i znam sporo takich historii z życia. I czasami udaje się te problemy przezwyciężyć, przezwyciężyć, a czasem nie.
Czyli które elementy z tego serialu faktycznie wydarzyły ci się w życiu, że złapałaś się sama na tym, że kurczę, ja, ja to grałam.
Nie odpowiem na to pytanie, bo nie chcę mówić o, o prywatnym życiu. Cześć, tu Julia Kamińska. Serdecznie zapraszam Was do wsparcia zbiórki Stajni nad Rozlewiskiem. E, wspólnie z przeambitni kropka p l wspierają osoby z Ukrainy. Polecam Waszej uwadze tę zbiórkę.